To dobre, nie?
Mamy na plecach, na plecach mamy. Dobra, mamy na zrzut chyba, co? Sianko. Dawaj wirus, podbijemy tu.
Tego Mateusza nie wykupujemy?
A, trzeba Matiasa wykupić.
Nie no ta, no a dlaczego Mateusz nie mówi, że kupić? Mateusz?
Ja już na samym początku zginąłem. Jak wylądowałem.
A no to mów od razu, że do wykupienia jesteś.
Rzucam kasę.
Spotkałem jak zwykle w bandę.
Dobra, kilka botów się zabije, będzie na zrzut.
Czy bot, czy boty?
Wirus. Dawaj tutaj na sklep. Nie graj sam.
Ja teraz jak się odwrócę, to mnie w plecy wjedzie na pewno.
Jak będziesz sam biegał, to na pewno.
Ach, chuj.
Masz największe zasoby pieniężne.
Idę, idę.
O! Tym jestem tekstem się no. Kupiłeś na sklepie?
Jedź na sklepik.
Tu jest sklep. Chcesz siano, czy ja mam ci?
A, wykupiliście tego. Okej.
Tak, bo chcę zrzut wziąć.
Eee, czekaj.
To czekaj, ja ci rzucę.
Czekajcie, mam półtora klocka.
Masz, rzuciłem wszystko.
Ja mam sześćset.
Dobra, to mi jeszcze brakuje dwa tysiące. Jeszcze mi brakuje pięćset.
Masz.
Weź se kredyt.
Ty, zbugowane pieniążki są, nie mogę ich wziąć.
Ja wziąłem.
Okej, gotowi?
No. A nie spadnie tu najwyższy ten?
Padnie.
Kurwa mać.
O kurwa. <laughs>
Aaaa.
Nie zrobiłem tego ze śmieszków, nie, nie, nie.
Dobra, zabijać.
A to snajperka wezmę. Ktoś podjeżdża? Kurwa, chłopie, wyciągaj broń, a nie wiem, tu padujesz teraz.
Gdzie? Jest tu podjeżdża.
Friendly loadout drops on the way.
Ten kurwa jakie fikołki robił.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Jak ktoś nie ma maski, tu maska jest.
Ja nie mam i biorę.
Dobra, do strefy.
Ta.
Ja to przeżył jeszcze. Walcz to.
Łops.
Skoczę po bezpa na sklep szybko. Za sześć tysięcy. Po... O, plecy.
O, jest jeszcze jeden gdzieś.
O.
Get to the safe zone. Gas is closing in.
No jest. Wjebałem się w jakąś ekipę niechcący. Ludków.
Your squad mate is being tracked as a most wanted target. Eliminate enemies and secure supply caches to get that target off their back.
Wypa.
No kurwa. Czyli to jednak ludzie byli.
Co tam się stało?
No cóż.
To ta pazerność na fragi. <laughs>
Oczywiście, że tak. To trzeba, wiesz, ja tutaj chcę teraz trzydziecha zrobić, a później czterdziecha.
Squad mates in fight for a chance to redeploy.
<laughs> Jak najwięcej wykręcić.
Your squad mate won the fight. They're redeploying now.
Masz gułaga?
Gdzie wy jesteście?
Już wraca.
Tu jesteście, dobrze.
Kurwa, to wszystko wyczyszczone, Matko Bosko.
Gdzie ja się wyjebałem? Gdzie byli ci ludzie? Eee, nie wiem w sumie, gdzie ja się wyjebałem. Dobra, mało istotne.
Kiedyś pokazywało właśnie tą czaszkę, gdzie byłeś.
Ja po prostu, żeby wiedzieć, skąd się spodziewać, wiesz, graczy, a nie botów. O nie, straciłem swoje boosty.
Kamuflaż atomu.
Your squad mate survived. Contract complete.
Kurwa, na górę chciałem, halo. No włazisz, kurwa, co nie umiesz? No.
Lutowany, okej.
Gas is closing in.
Gaz is moving in.
Relocating safe zone.
To ląduje.
Gdzie oni tak fajnie
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
No i poszedł spać.
Enemy U A V overhead.
Blanco Rose.
Dobra, kawałek.
Biało-różowy, kurwa. Pedał.
Kawałek do strefy. Karczyński jest.
Maska.
Ej, podjeżdża mi to typ.
Kurwa, nic tu ludzi dookoła nie ma.
Bitewny zabijaka.
No.
Madafaka.
Pogromca.
Head to the safe zone.
Pogromcy botów. <laughs>
Gas is inbound. Bounty targets identified. Weapons free.
Po lewej jest.
Tu na dachu macie typa.
To cel jest tutaj na dachu. O, też odblokowałem bitewnego zabijaka teraz.
O.
Dobra, chuj, gaz idzie, trzeba lecieć.
Trzeba spierdalać.
Na sklep. Dajcie cover na sklep, wezmę bezpa. Strefa.
Enemy dropping into the A R.
Wziąłeś?
Samej, tak, samą reanimację kupiłem, ale nie mogę.
Dobra, strefa, panowie, strefa.
Dobra, zbijmy się w ekipę jedną.
Ktoś ląduje tutaj gdzieś.
Watch the skies. Nie patrz na to, patrz kurwa na bar.
Jeszcze pięćdziesięciu gości. No to będzie gorąco. Przed nami. Przed nami Rafał, tu gdzieś typy są.
Tam są typy.
Jest.
Gdzie to są gracze?
Są sracze?
A.
No.
Snajper. Gdzieś siedemdziesiąt trzy.
Dobra.
Primary objective complete.
Kurwa, nie zdążę.
All targets eliminated.
Na siedem trzy był snajper gdzieś na górze. Tam gdzieś, no.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Będzie teraz bezpa czy na ostatnią strefę?
Ja to normalnie na strzała jestem, nie?
A ty...
Na sklepie coś wylądowało.
Chodź, podjedziemy, może się wykupuje.
Bo nad nami ktoś tu łazi chyba.
Maska. To nie ma, niech bierze.
Ja nie mam w sumie. Jak wygląda strefa?
Ja się muszę
Dobra.
Chujowo wygląda strefa.
podleczyć jakiś ten pancerz zdobyć, no.
Coś kup.
Jest tu też.
Coś ląduje.
Enemy soldier incoming.
Ląduje, ląduje.
Ląduje, ląduje.
Dobra.
Nie wiem ciekawego.
Będziemy czyścić mapę w takim tempie.
To masz te pancerze, zobacz. Leżą na typie.
Dobra, kupuję Vespa.
Znowu to ląduje.
I kupuję... Kurwa, nie z pancerzem, z amunicją chciałem, ja pierdolę.
No to ja wezmę zaopatrzenie, to ja mam.
Dobra.
Move to the safe zone.
Dobra, tutaj jest... Uzupełniajcie kewy.
You've got gas moving in.
Proszę, max, nie mogę, więc...
Ready for launch. Loadout drop headed your way.
A jak coś tą skrzynię zamo, nie?
Kto kupił loadouta?
Ja.
Okej.
Ja potrzebowałem.
Ja muszę jakąś snajperkę sobie zrobić do drugiego loadouta na drugi slot. A ktoś mierzy z y, lasera od nas?
Ja.
To od nas.
To ja mam ten. <clears throat> Nalot, wiesz?
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
A.
O, znowu coś ląduje.
To, gdzie? A, jest.
Dobra, poszedł spać.
O.
Nie dziękuj.
I...
Ktoś celował we mnie snajper.
Nie, nie dziękujcie mi wszyscy.
Gdzieś snajper do mnie celował i strzelił.
Mhm. Tak, słyszałem. Samochód przed nami. Uuu, headshot. <laughs>
Bardzo ładnie.
O, znowu. Aj, dostałem gdzieś ze sto trzydzieści.
Pleców.
Kurwa, znowu do mnie wali. Bardzo mocno chłop.
Jo, na plecach był.
No jest na plecach, zrobiłeś?
Yy, chyba go powaliłem, wiesz? A nie, patrz.
Okej.
Ała!
Leży. I przed nami jest gościu. Tam sobie biega i jeszcze tu gdzieś widziałem na wprost blisko.
Udałoby się. Gdzieś ty, na górze jest, na tej kurwa tej gdzieś.
A, jest.
Na wieży siedzi?
No nie wiem, tak mi pokazywało, jakbym stąd dostał, no.
Bez kewa.
Tamtej strony.
No, ale jest nieprzebijalna.
Gas is closing in. Get to the new safe zone. No more fighting in the gulag.
Bez kewa.
Na dźwigach, na dźwigach siedzą.
Bez kewa jest na dźwigu.
Na którym? Zaznaczaj.
Tam.
A.
Leży. Powalony.
Bardzo dobrze. Do strefy.
You've got a loadout drop inbound.
Bez kewa. Ten na wprost. Dawaj, dawaj, bicie go, bicie go.
Wchodzę w budynek.
Leży. Musicie więcej strzelać do nich. Chyba cała ekipa? Czy ktoś jeszcze jest?
Tutaj mam coś.
Dobra. Wytrzymaj.
Dobra.
Ktoś celuje znowu do mnie. Kurwa, jak ja mam pecha. Ty no skąd?
Tak, i do mnie też, kurwa, dwa T T mam.
Co?
Schowaj się, Adrian.
Skąd do was strzelali?
Dobra, się sam podniosłem już. Spierdalam.
Get to the safe zone.
Nie wiem, bo gdzieś kurwa dostałem, wiesz.
Gas is moving.
Nawet nie zdążyłem przerejestrować. Ale gdzieś snajper tak jakby.
Ja tu we mnie w pewnym momencie dwóch nawet, kurwa, waliło.
Daleko.
Znaczy celowało. Miałem dwa błyski.
Dobra, palę bezpa.
Jest!
Jest. Bum.
Chuj ci w dupę, szmato.
Jeden w strefie, dwóch poza strefą. Git.
Dobra, jeszcze zrzut mamy do wzięcia.
U, to był chłop, bo miał broń ze skinem.
Nie, boty też mają ze skinami.
Tak? To chuje są.
To tak zrobione, że... Tak zrobione, żeby nie od...
Dobrze uciąć, żeby odróżnić ich.
Tak są chuje.
To ktoś amunicję potrzebuje?
Na razie jeszcze nie, trzymaj.
No.
Zobaczę, że ja mam, nie? Tutaj, o.
You've made it to the top ten.
O, tu mamy okopy, kurwa.
Ląduje typ.
Gas is moving in. New safe zone located.
Aha.
Macie?
Kurwa, no dobijcie, chuj. Aż kurwa mać tam.
A czemu je zabiłeś? Czy zdążył wylądować?
On wylądował na zrzucie. Zdążył podnieść broń i mnie kurwa zajebał.
No.
Ty no wiesz co to jest kurwa? Pewnie na padzie jakaś paruwa grała.
<laughs> No
Na pewno,
<laughs>
wiesz, to są, wiesz.
na pewno.
Są gracze, więc...
Tylko na padzie można zabijać.
Hostile U A V in the area.
Zrobię coś głupiego, zobaczymy, co zadziała.
Jak głupiego to na pewno zadziała.
Head to the safe zone. You've got gas moving in.
Czemu nie padnę strzała? Strefa jak będzie darmo.
No co tam z tym celem jest u pana, halo?
No właśnie nie wiem.
O.
Nie siada to.
Jest to
O, dopiero teraz. <laughs> No nareszcie. Chłopa powalić piętnaście pocisków.
równolegle do nas biegną.
E, do lewej, do lewej, do lewej. Za samochodem. Jeszcze jeden. Leży.
No.
Postaw się, muszą się, kurwa.
Four remaining.
Mm, granat też wyskoczył.
Dobra, skupmy się. Kolejny.
No, jeszcze jeden był. Bardzo ładnie.
Leży.
O.
Leży.
Po lewej to znaczy?
Chodź ty.
Twoje plecy.
Po lewej, nie?
<laughs>
Po lewej, tam gdzie masz plecy po lewej.
Rzucam, rzucam mamą.
No nie.
<laughs>
Weź jakieś kierunki.
No po lewej twoje plecy, no nie wiesz gdzie masz plecy, po lewej są.
Wiesz, teraz ciężko
<laughs>
Weź po S E,
powiedzieć.
Masz ammo tutaj.
nie wiem, sto dwadzieścia, sto czterdzieści.
Biegnij sobie. Kompasem, kompasem.
No tam gdzie te wagony gdzieś był, nie?
Na górze jest kompas.
No o jest, patrz, no.
A, dobra, widzę już. Leży.
Pięknie.
Dobra,
Elegancko.
The enemy never stood a
Bardzo ładnie.
elegancko.
chance. Nicely done.
A. Boom.
Ty, no dzisiaj siedziałem chyba z godzinę na Kowaku, kuźwa. Trenowałem celowanie.